Dzień dobry, witam serdecznie. Zaprezentuję teraz ćwiczenia w arkuszu kalkulacyjnym dla klasy siódmej. Otwieramy arkusz kalkulacyjny, czyli wchodzimy w nasze aplikację Excel, nowy pusty skoroszyt. Proponuję wykonać ćwiczenia w jednym skoroszycie, ewentualnie w pliku arkusza. Ćwiczenia są dostępne oczywiście na stronie dlaucznia.migra.pl. Podręcznik dla klasy siódmej, wybieramy podręcznik online. Temat. Przechodzimy do tematu numer 15, projektowanie tabeli, stosowanie funkcji arkusza kalkulacyjnego i ćwiczenie drugie na początku. Obliczamy wydatki. Oblicz swoje miesięczne wydatki, zaprojektuj tabelę w arkuszu kalkulacyjnym, wpisz do niej nazwy kupionych towarów, ich ceny jednostkowe i ilość. Oprócz wartości towarów każdego rodzaju, cena jednostkowa pomnożona przez ilość, oblicz tak wartość towarów każdego rodzaju. Dobra, czyli tak, prosta sprawa. Możemy to zrobić tak. Liczba porządkowa oczywiście, nazwa towaru, ilość, cena jednostkowa i suma. Tak, tutaj możemy oczywiście zwężyć LP. Tutaj sobie troszeczkę poszerzymy. Tutaj zrobimy zawijanie tekstu. Wyśrodkujemy sobie wszystko. Możemy troszeczkę pogrubić. LP 1. Teraz zobaczcie, jest jedynka. Biorę za uchwyt. I jak przeciągnę dół, mamy jedynki, tak? Ale jak mamy jedynkę, na jeden na uchwyt, trzymam przycisk Ctrl, czyli CTRL lewy, to będzie mi kolejno numerować. No i robimy wydatki miesięczne. Ilość to będzie może mniejsza, nazwa będzie trochę szersza. Co tam kupujecie sobie miesięcznie na przykład, tak? Na przykład kupujecie sobie, nie wiem, Pepsi. W miesiącu kupicie 5 sztuk, jedno kosztuje 2,09 na przykład. Ok. Idziemy dalej. Co tam możecie sobie kupić? Bułki. Bułki, zjedliście 14 bułek po 60 groszy. Czyli 0 zniknęło, nie przejmujemy się. Potrzebowaliście długopis. Dwa długopisy czarny i niebieski po 3,51. Każdy długopis, tak? Co tam jeszcze mogli sobie kupić? Snickers. 4 Snickersy 2,79. Co tam jeszcze?
Karty do gry jakieś kupiliście na przykład. 3 razy, każde doładowanie kosztowało 39. Kupiliście lejsy. 4 paczki przez miesiąc po 4,99. Kupiliście do nauki online laptop. Jeden laptop 1790. Kupiliście Office. <clears throat> Jeden Office 465 zł na przykład. Co tam jeszcze na przykład? Mysz do komputera 13,99. Naprawa roweru 107 i tak dalej można wymieniać, tak? Na końcu zrobimy sobie suma. Teraz o co tutaj chodzi? Musimy to wszystko obliczyć, tak? Czyli suma. Czy to będzie suma albo wartość może, bo suma może niekoniecznie, albo razem. Razem. I mamy tak? Równa się liczymy ilość razy cena jednostkowa, tak? I to wyszła faktyczna wartość wydanych tych pieniędzy. Przeciągamy w dół. I tutaj w tym momencie zrobimy sobie sumę. Czyli można zrobić, <clears throat> przepraszam, równa się suma i w nawiasie podajemy wartości. Zamykam nawias. I mamy, tak? Suma, tu możemy sobie sumę powiększyć. Tabelkę sobie ładnie obramujemy. No i mamy takie obliczenie. Czyli mamy ilość, czego kupowaliśmy, ceny jednostkowe. Ceny jednostkowe możemy sobie tutaj zaznaczyć i zrobić w złotówkach. Mamy złotówki. Nie mamy złotówek, szukamy złotówki, jest. Tak samo tutaj. Złotówki znowu się schowały. I mamy złotówki, czyli 2444 zł 95 groszy. To było zadanie drugie. Przechodzimy do podręcznika. Ćwiczenie trzecie. Tutaj nie chcę powiększyć. Umieszczamy dane w arkuszu.
Twój kolega wpisał w różnych wierszach i kolumnach kwoty, jakie otrzymał co tydzień od rodziców. Chciałby obliczyć, ile w sumie otrzymał pieniędzy. Do komórki A4 wpisał liczbę 45. Nowy arkusz. Komórka A4 wpisał 45. Do C6 wpisał 30. C6 wpisał 30. Do E8 25. E8 25. I do F10 15. Do F10 15. Takiego wpisał. Czy formułę na obliczenie sumy można wpisać do dowolnej komórki? Uzasadnij odpowiedź. Czyli na przykład do komórki H5 piszemy sobie formułę, tak? Równa się suma. Otwieramy nawias i zobaczcie, możemy kolejne liczby sobie zaznaczać średnikiem, bo średnik to jest kolejna liczba i enter. I mamy sumę 115, zgadza się, tak? 75, 100, 115. Czyli możemy do dowolnej komórki wpisać formułę i w ten sposób to obliczyć, tak? Ale oczywiście to sprawia dużo problemu, jakbyśmy mieli tu kilkadziesiąt liczb i każdą liczbę byśmy musieli oddzielnie przypisać, no to troszeczkę by to trwało. Ale jest to jak najbardziej możliwe. Ćwiczenie czwarte. Dane z ćwiczenia trzeciego wprowadź do kolejnych komórek w jednym wierszu. W następnej komórce wpisz formułę na obliczenie sumy podanych liczb. I trzeba to ocenić. Czyli zobaczcie. Przykładowo tutaj wpiszemy wszystko w jednym miejscu, 45, w jednym wierszu, tak? 30, 25, 15 i w kolejnej komórce wiersza możemy kliknąć Alt równa się, skrót klawiszowy do autosumowania, widzicie? I obliczyło automatycznie, o wiele łatwiej, albo mamy w tym miejscu autosumowanie. I mamy A14 dwukropek D14, tak? Czyli od A14 do D14 sumuje wszystkie liczby. Czyli nie wpisujmy liczb losowych w komórkach, tylko w uporządkowany sposób, tak jak robiliśmy tą tabelkę w uporządkowany sposób, to bardzo nam ułatwia obliczenia. Tak stworzony plik, czyli w jednym arkuszu, w drugim arkuszu, nie dwa pliki, tylko jeden plik z dwoma arkuszami możemy, zapisujemy, tutaj jest akurat zapisane i wysyłamy do mnie, udostępniamy do mnie, tak? Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam.